No pachnie obłędnie,
Same wspaniałości.
bo ja z ziemniakami na męża czekam.
Ja na te ziemniaki tak czekam właśnie, na te ziemniaki no, do schabowego.
Lubią cię sąsiedzi.
Tak.
No cudnie. O matko, przecież ten groszek miał iść do puree. No to poszło inaczej.
No ale bardzo ładnie to też wygląda.
Półki uginające się pod ciężarem smakowitych wędlin, lodówki pełne soczystego mięsa i państwo zagubieni wśród tej mnogości. Ale proszę się nie martwić, jesteśmy tu po to, żeby pomóc. Pierwszym i najlepszym wyborem będzie wieprzowina z rodzimych hodowli. A skoro wieprzowina, to najlepiej schabowy. Kto przygotuje schabowego najlepiej? Znają już ich państwo. To Agata i Bartek.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Agata Jędraszczak, blogerka kulinarna. Kocha gotować i jeść to, co ugotowała. Z wykształcenia prawniczka, jednak salę sądową porzuciła dla kuchni. Gotuje prosto, ale zawsze pysznie. Bartłomiej Witkowski, prawdziwy szef kuchni. Znany z poszukiwania i łączenia smaków, czyli tworzenia sztuki na talerzu. Klasyka z bartkowym twistem sprawdza się zawsze. Mirosława Wilk, gospodyni z pasją. Tradycja i najlepsze swojskie produkty to podstawa wilkowej kuchni, a potrawy, które wyczarowuje w ekspresowym tempie, podbijają żołądki smakoszy.
Wbrew pozorom zadanie wcale nie będzie takie proste, bo nasi kucharze mają do dyspozycji schab i tylko 5 produktów. No i co, Agatka, co ty sobie teraz myślisz? Czy poradzisz sobie z tym zadaniem?
No to właśnie pierwsza myśl była taka, no damy radę, 5 produktów to wcale nie jest mało, ale ja postawiłam na produkty bardzo proste, takie, które myślę w większości lodówek się znajdą. Pierwsza myśl oczywiście schabowy smażony, ale poszłam troszkę obok i schab będzie w sosie, do tego puree i trochę warzyw, więc tak klasycznie, obiadowo i rodzinnie.
Czyli mamy schabowego pod różnymi postaciami. Wiem, co ty przygotujesz, a co przygotuje Bartek?
Iwonko, jak już wcześniej pokazaliśmy już nie raz, że z klasycznych, prostych produktów można przygotować coś fantastycznego. I jak Agata powiedziała już, polski schabowy, pierwsza myśl, prawda? Czyli panierowany z ziemniakami, najlepiej z kapustą zasmażaną.
To, co najbardziej Polacy lubią.
Oczywiście, że tak, ale chciałbym pokazać schabowego w formie takiej przekąski grillowej, na przykład na cocktail party, świetna propozycja. Będzie schab marynowany w śliwkach i w wódce śliwkowej.
Do tego będzie taki sos z jogurtu naturalnego i z polskiego twarogu. Rolatki będą faszerowane też śliwkami. Wszystko takie lekko słono, słodko, kwaśne. Świetna propozycja, na przykład właśnie na taką imprezkę ze znajomymi, przekąskowa, grillowa.
Musisz się bardzo postarać, bo jestem przekonana, że 9 na 10 Polaków woli klasycznego schabowego smażonego porządny kawał mięsa.
Pokażemy, że z tego mięsa naprawdę można zrobić cuda.
Agata użyje schabu wieprzowego, ziemniaków, zielonego groszku, cukinii, grzybów i cebuli. Danie Bartka składać się będzie również z wieprzowego schabu, do którego doda suszonych śliwek. Będzie także potrzebował twarogu, jogurtu i szczypiorku.
Agatka, ty mi powiedz, bardzo cię proszę, bo widzę kawał ładnego mięsa schabowego.
Tak.
Jaka jest tajemnica porządnego schabowego? On na pewno powinien być chrupiący.
Wiesz co, no mój nie będzie chrupiący, ponieważ nie będę go smażyła w panierce. Właśnie odwrotnie. Chciałabym, żeby mięso było delikatne i właściwie wystarczy widelec, żeby porcję jego ukroić. Tajemnicą pewno będzie niezbyt długie smażenie. To mięso nie może być przeciągnięte, ale też dobry sos się przyda, dlatego wszystko tutaj połączymy w taką całość. Schabu też nie będę zbytnio rozbijać. Delikatnie nasadą dłoni wystarczy te kotlety troszeczkę rozluźnić. Krótkie smażenie, potem sos i możemy jeść.
Taki kawałek mięsa starczy dla ilu osób?
1, 2, 3, 4, 5. No myślę, że 3 głodne się najedzą.
Drogi Bartku, mój ty kucharzu, a gdzie smalec? Przecież jak schabowy, to każda gospodyni domowa wie, że
Że trzeba, no.
trzeba.
Ale to jakby ja też sobie nie wyobrażam usmażyć klasycznego schabowego nie na smalcu lub na maśle klarowanym, bo też można jak najbardziej, no ale ten tłuszcz musi być najlepiej głęboki, żeby jeszcze tam on pływał sobie w tym tłuszczu. Będziemy go grillować, więc tego tłuszczu nie będzie. Pamiętajmy też, że schab również ma w sobie delikatny tłuszczyk, taki międzykomórkowy, więc on na pewno już sam z siebie wydobędzie. Myślę, że staniemy w szranki i ten smalczyk również tutaj
Wykorzystamy.
gdzieś tam ukryjemy po części.
<laughs> Ale ja nie przesadzę z nim, będzie odrobina tylko, spokojnie.
Wdzięczną materią dla kucharzy jest najwyższej jakości mięso pochodzące ze starych polskich ras: złotnickiej pstrej, białej czy puławskiej. Dla wielu rolników hodowla ras zachowawczych to nie tylko sposób na życie, ale prawdziwa pasja.
Puławska, złotnicka, pstra i biała. Trzy rasy świń zaliczane do tak zwanych rodzimych. Ich historia sięga pierwszej połowy XX wieku, kiedy powstały w wyniku krzyżowania na bazie lokalnych, prymitywnych ras występujących na terenie kraju.
Jest to hodowla przede wszystkim dedykowana dla małych, średnich gospodarstw, które mają troszeczkę więcej czasu, mają więcej tych pasz gospodarskich.
Tradycyjne sposoby utrzymania odgrywają dużą rolę, jeśli chodzi o jakość mięsa. Warunki, w jakich hodowane są zwierzęta, wpływają na smak, zawartość tłuszczu, poprawiają wartość odżywczą produktów. Stwierdzono w nich najwięcej niezbędnych składników potrzebnych w diecie człowieka.
Jest to bardzo dobre, soczyste mięso, bardzo fajnie się z nim pracuje i nigdy nie spotkałem się z negatywną opinią na temat produktu, z którym pracujemy.
Świnie puławskie, złotnickie białe i pstre dziedziczą po przodkach cechy takie jak odporność na stres i choroby. Badania wykazały, że mogą być z powodzeniem hodowane w gospodarstwach ekologicznych, a także na świeżym powietrzu, co wpływa na jakość wyrobów.
Rasy zachowawcze trzody chlewnej to nic innego jak dbałość o bioróżnorodność, o zatrzymanie tej puli genów tradycyjnych ras z inną jakością, z bardzo wysoką jakością mięsa i przeniesienie tego jako trwały element naszego życia, naszego rolnictwa.
Dzisiaj coraz większym zainteresowaniem cieszą się produkty tradycyjne i z gospodarstw ekologicznych. Naukowcy dowiedli, że właśnie mięso ras rodzimych najlepiej nadaje się do wytwarzania wysokiej jakości żywności, np. wędlin długo dojrzewających.
Przegrywamy konkurencję tą masową w postaci wielkich ferm, które w Hiszpanii czy w innych krajach są prowadzone przy mniejszych kosztach, bo klimat jest inny, budynki są tańsze, nie potrzeba dogrzewania i tak dalej, i tak dalej. Więc musimy się czymś wyróżniać.
Według ekspertów wyroby z ras rodzimych spełniają także oczekiwania wymagających klientów, którzy szukają produktów bardzo wysokiej jakości.
Jest to jakościowo najlepszy produkt, jaki mamy dostępny na rynku. Bazujemy na tym produkcie już od dłuższego czasu. Jesteśmy bardzo zadowoleni i z jakości, i ze smaku. Gwarancję jakości daje nam znajomość produktu, możliwość skonsultowania się z producentem co do danego produktu, co do jakości mięsa, co do chowu.
To zarówno i pasja rolników, którzy się tym zajmują, to sentyment do tego, co było, ale i podtrzymanie pewnej tradycji i w dobrym tego słowa znaczeniu musi się to napierać na zasadach ekonomicznych, czyli dobrego biznesu.
Gdyby nie wkład polskich naukowców, a także upór polskich rolników, ras rodzimych mogłoby już nie być w naszym kraju. W powrocie do tradycji pomaga także zmiana nawyków konsumenckich.
Rasy rodzime zaczynały się rozwijać dzięki rolniczemu handlowi detalicznemu. Także te 2 lata, gdzie ten rolniczy handel detaliczny został wprowadzony, spowodowały to, że zainteresowanie tymi rasami rodzimymi jest większe.
Należałoby stworzyć pewnego rodzaju logiczny związek, że promujemy rasy tradycyjne, te, które mają zapisaną historię w polskim rolnictwie, które były osiągnięciem polskich hodowców zwierząt, ale również żywmy je paszami tradycyjnymi, zamykając pewien łańcuch, dając konsumentom gwarancję, że jest to rzeczywiście ta żywność najzdrowsza, najbezpieczniejsza, ta, której coraz więcej ludzi poszukuje. Warto na to stawiać.
Oczyszczamy mięso. Tak jak powiedziałem, chciałbym pokazać, jak delikatnie i fajnie wyczyścić schab z tych wszystkich błonek i z tych wszystkich ścięgien.
Mhm.
Mamy tutaj taki warkocz, mamy tutaj takie błonki, których nie wyrzucamy. Tak naprawdę to się nam przyda później do zrobienia jakiegoś wywaru. To można śmiało zmielić, dodać do mięsa mielonego na przykład, wieprzowego. Nie ma żadnego problemu. Najważniejsze, żeby nie wyrzucać jedzenia. To jest...
Ale oczywiście.
Mamy czysty, piękny schab wieprzowy. Teraz go przygotuję pod marynowanie. Delikatnie go rozbiję, nie będę mocno rozbijał, żeby te rolatki nie były takie znowu aż cieniutkie, żeby to mięso jednak było wyczuwalne, bo to jest najważniejsze tak naprawdę, prawda?
Tak. No jasne.
Będą śliwki, będzie ten sosik, będzie tak kurczę fajnie, no. Teraz przygotuję marynatę, bo przecież nie róbmy na odwrót. Miska, olej. Delikatnie, tak jak powiedziałem, niedużo oleju, żeby ten schab był tylko w tej marynacie delikatnie zanurzony, żeby się dosmakował.
Tymianek to też tak się ze schabem lubi.
Oczywiście, zioła przede wszystkim, uwielbiamy używać świeże zioła. Nie za mocno siekamy, żeby nie zmielić tak naprawdę ich, tylko troszkę rozdrobnić i mieszamy. I mieszamy.
Dobra, to ja ten smalec na patelnię, niech się rozgrzeje kolega.
Sól i pieprz. Bardzo proszę. Ważne jest to w naszym gotowaniu, żeby przełamywać te smaki, żeby te smaki były przełamywane z słodkim, słonym i kwaśnym, żeby nie wszystko było w jednej linii. Zawsze te smaki muszą być delikatnie przełamane, dlatego też mamy świetny miód, mamy wódkę wiśniową, mamy sól, pieprz i właśnie miód na przełamanie naszej marynaty.
Dobra, smalec się rozgrzał, to wkładamy mięso lekko obtoczone w mące, otrzepane potem i niech się usmaży, ale króciutko. Tylko niech się zarumieni i na drugą stronę zaraz.
A u mnie teraz jak w prawdziwym polskim domu w niedzielę o 10 rano przed kościołem. Skoro już mowa o takiej tradycyjnej, domowej polskiej kuchni, no to pomyślałem oczywiście o pani Wilkowej.
No to jest jedyny adres, gdzie zjemy tradycyjnie, pysznie, z wieprzowiny na przykład pieczony klops.
Bez wątpienia.
Zrobimy klopsa z jajkiem. Też starodawna potrawa, bardzo smaczna.
A skoro klops, to mielone mięso wieprzowe.
Jest to mięso z łopatki. Musimy pokroić drobno, bo będziemy <laughs> na starodawnej maszynce mielić ręcznie, także trzeba drobno pokroić, żeby szło.
Stara ręczna maszynka ma swoje wymagania.
Klops można na ciepło i na zimno.
Łopatka wieprzowa świetnie nadaje się do mięsa mielonego. Trochę delikatnego, chudego mięsa i odrobina tłuszczu, który tylko podkreśli smak.
Teraz zmielemy.
Podstawa to dobrze naostrzone noże. Ułatwią mielenie.
O, ona dosyć ostra. Trzeszczy. Już nie jest tak łatwo z tym. <laughs> Lepiej włączyć do gniazdka i zmielić.
Ale to już nie to samo, a czego się nie robi dla smaku.
Mielone gotowe.
Teraz przełożymy do większej miski, żeby dobrze wyrobić.
Odpowiednio wyrobione mięso odda włożone w nie serce. Dobrze napowietrzone, nie przywierające do dłoni, nie będzie się rozpadać w trakcie pieczenia.
Teraz dołożymy tutaj 2 jajka, soli, majeranku. Może tak rozetrzemy, to on się będzie lepiej pachniał. Pieprzu. No i to teraz dobrze wyrobimy.
Około 5 minut wyrabiania wystarczy, a w przyprawach klasyka sól, pieprz i majeranek podkreślą smak mięsa, nie odbierając mu przewagi.
Tak. Już jest dobrze wyrobione. Teraz to wyrobione mięso, doprawione już, przełożymy do foremki wyłożonej pergaminem. Połowę tego mięska włożymy i ułożymy jajka ugotowane na twardo. No i drugą część mięsa. Tutaj było 2 kg mięsa. Tak, dobrze ubijemy, żeby nie było tego. I posypiemy papryką. Otulimy ładnie. No i do pieca na 1,5 godziny.
Napięcie rośnie, ale wątpliwości co do smaku potrawy zupełnie nie ma.
Musimy dołożyć na ogień, żeby się dobrze paliło, bo tak, żeby temperatura była.
W elektrycznym piekarniku wystarczy podkręcić kurek. W starym piecu to wyższa szkoła umiejętności.
O, zaraz się rozpali. No i czekamy.
Oczekiwanie podkręca smak, zapach roznosi się w całej kuchni. Jeszcze tylko chwila i będzie można zaspokoić głód.
No, klops już gotowy, pięknie się upiekł. Zobaczymy, co tam jest. O, proszę bardzo. Można go teraz na ciepło, ale równie dobrze smakuje na zimno. Ale go tu zaraz ukroimy. No pięknie. Jajeczko widać. Dołożymy dyni konserwowej. Można gości zapraszać.
Albo zjeść z najbliższymi. Taki to klops w wilkowej kuchni.
Ciach.
To mówisz, że sąsiedzi cię lubią generalnie.
Słucham?
Lubią cię sąsiedzi.
Tak. Zrobię im to na...
Robię im to na złość, bo klepię też samą deskę, bez schabowego zawsze też. Okej, jestem na etapie marynowania mięsa, więc co bardzo ważne, trzeba to delikatnie zalać ładnie wszystko teraz moją marynatą. Jest.
A można by to tak na letnim grillu zrobić?
Na letnim grillu?
No.
A czemu?
No tak wiesz, że sobie latem przygotujesz to.
A na letnim! Myślałem, że na takim niegorącym.
<laughs> Nie, nie, latem.
Najlepiej na gorącym, a w lato jak najbardziej.
Okej.
A taki tutaj gra słów, wiemy o co chodzi.
<laughs> Prawda, ten język polski piękny.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Trochę humoru zawsze jest tutaj na czasie. Marynujemy najlepiej kilka godzin tak naprawdę, żeby to się fajnie przegryzło, żeby fajnie skruszało.
No to cudnie. A ja usmażyłam kotlety i specjalnie zostawię tą samą patelnię, tylko troszkę oleju tym razem dodam i duszę cebulę. A ta troszeczkę tutaj mąki w całego smaku to tylko dobrze zrobi całemu daniu.
Świetnie. Ale zapachy, Agata, od ciebie tutaj normalnie...
I teraz nam się polski dom zrobił. Schabowe ubite i cebula smażona.
Fantastycznie. Ja uwielbiam te zapachy. Generalnie naprawdę tam widzę, że już będę to jadł dzisiaj na pewno.
Tak, ona jest pięknie, pięknie zarumieniona, tylko muszę jakąś taką ściereczkę już biorę.
Ja widzę już, że to mięso po prostu aż kipi tutaj od tych fantastyczności, które są w tej marynacie. Naprawdę to będzie super. Połączenie schabu naprawdę z tą marynatą jest wyśmienite, fantastyczne. Obiecuję Państwu, że będzie najlepsze danie tutaj w ogóle ever.
Na świecie.
Robimy na niskich obrotach, żeby też nie zrobić z tego tak naprawdę sosu.
Płynu. Mhm.
To ma być taki fajny dip twarożkowy z dodatkiem jogurtu. Szczypiorek damy też na sam koniec. Zamykamy sól, pieprz i troszkę cukru. Klasyczna baza do takiego twarożkowego dipu czy sosu. Nic nadzwyczajnego. Mamy to. Na niskich obrotach nam się miksuje. Za chwileczkę doprawiamy i dodajemy na koniec szczypiorek. Bardzo prosta, fajna rzecz.
No pachnie obłędnie. Teraz troszeczkę mielonej kolendry, żeby taki korzenny smak, on do grzybów świetnie pasuje. I jak grzyby są złote, choć użyłam brązowych pieczarek, bo one taki ładniejszy kolor mają po usmażeniu, to dodaję cukinię, ale to już na moment, bo ona naprawdę potrzebuje momentu tylko. Bo zawsze warto coś zielonego przemycić w każdym daniu, nawet mięsnym. A żeby było jeszcze bardziej zielono, to jeszcze zielony groszek.
Bardzo proszę. Twarożek już prawie gotowy, nasz sos. Zabieramy się za najważniejszą gwiazdę tego odcinka, czyli nie mnie, schab. Wieprzowy schab, który rolujemy już w nasze rolatki. Oczywiście
A, surowe mięso będziesz faszerował?
surowe mięso będę faszerował. Damy po jednej śliweczce, właśnie tej tutaj świetnej wędzonej śliwce, może po dwie. I będziemy to spinać naszymi wykałaczkami. Troszkę mięso osuszę zaraz ręcznikiem papierowym.
Bo widzisz, ja sobie wyobrażam, że najpierw mięso ugrillujesz, a potem będziesz faszerował, ale jakże się myliłam.
Tak jest.
Zamieszamy w międzyczasie?
Proszę bardzo.
No cudnie.
Trzy śliweczki.
Pięknie. To cebula trafia z powrotem, usmażona cebula.
Trzy śliweczki. Zawijamy takie zgrabne rolatki i spinamy naszą szpadą. Jakoś tak fikuśnie, żeby nam się to nie porozwalało. Świetnie. Ekstra.
To co, jak miałam smalec, to jeszcze kremóweczka, nie? Żeby było tak do zestawu.
Oczywiście, jak nie.
Dobra, to lecimy. Na patelni były jeszcze resztki mąki po smażeniu kotletów, więc ten sos też będzie dzięki temu bardziej zawiesisty. I pięknie. I dosłownie 3 minutki będzie można próbować.
Działa nawet. A ziemniaki?
No robię.
No właśnie.
No robię.
No gdzie ziemniaki?
Bo ja z ziemniakami na męża czekam.
Ja na te ziemniaki tak czekam właśnie, na te ziemniaki do schabowego. Ale to będzie dobre. Ale to będzie dobre. To będzie tak dobre, że normalnie...
Że to zjemy aż?
Bardzo proszę. Ciach. Grzeje się? Ciepłe? Drodzy Państwo, uwaga, mówię ja. Mamy przygotowane nasze rolatki na takich bardzo fikuśnych szpadkach. Smażymy na suchej patelni tak naprawdę grillowej nasze rolatki, ponieważ one już, tak jak widzieliśmy, delikatnie są tłuste od naszej marynaty. Smażymy.
I to jest naprawdę patelnia pysznego jedzenia.
Proszę bardzo. Wspaniale się grillują, a przede wszystkim soczystość tego mięsa. To jest to, o co nam bardzo chodzi właśnie, żeby to mięso było soczyste, niewysuszone. Grillowanie. Jedna, druga strona. Ja używam też piekarnika. Na chwilkę wrzucę je, żeby sobie dociągnęły, tak jak tutaj w slangu kucharskim mówimy, żeby one sobie doszły w środku, żeby nie tylko suszyć na tej samej patelni, lekko się obsmażyły. Świetna sprawa, naprawdę aromat niesamowity. Pachnie to niesamowicie.
Paruje jak w bajce, wiesz?
Paruje jak w bajce i będzie smakować jak w bajce.
Piękne.
Wrzucamy na chwileczkę do piekarnika, żeby Myślę, że 7 minut.
Ile to jest chwileczka? Dobra. Jeśli wieprzowina dla rodziny, to jak najbardziej na tak, bo to możliwość przygotowania naprawdę szybkiego obiadu. Może być mielona, może być gulaszem, mogą być to kotlety schabowe, więc właściwie wszystko możemy włożyć do jednego garnka, dać warzywa i obiad gotowy.
Jest to proste i smaczne gotowanie. To jest najważniejsze, to co chcemy właśnie pokazać w naszym gotowaniu. Myślę, że sprostaliśmy zadaniu.
I oto nadeszła wiekopomna chwila. Będziesz poddana jednakowoż surowej ocenie.
No właśnie, sprawiedliwa czy surowa, taka powinna być. Możemy podać to rodzinie dowolnej.
Wyśmienite.
<laughs> Bardzo się cieszę. To trafi na stół w takim razie.
Pyszne mięso, mięciutkie, takie lekko słodkie się wydaje.
Bo groszek i cukinia też tutaj i śmietanka robią swoje.
A, Bartku, teraz twoje popisowe danie.
Nasza gwiazda, czyli schab i dip, prawda? I tutaj właśnie nie potrzebuję sztućców, bo można sobie to po prostu tak jak na grillu, na imprezce wziąć sobie w rączkę, zamoczyć i smacznie zjeść. Bardzo proszę.
Bardzo jestem ciekawa tego smaku.
Smacznego, bardzo proszę. Wariacja na temat schabowego, tak miało być.
Tak miało być. Pyszne. Kochani, na taką wieprzowinę miałam właśnie dziś ochotę. Niby tradycyjny schabowy, ale w sosie grzybowym. Popularne grillowane roladki, ale w sosie twarogowym. Takie połączenie tradycji z nowoczesnością lubię najbardziej, a schabowy to mój wybór.